GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Basia Gołębiowska, T V Reklama, ze mną Gracjan, cześć.
Cześć, hej.
E, powiedz mi, co się stało, że już później na programie właściwie się nie odzywałeś, tak dużo milczałeś? E,
No bo co ja mam mówić? Nie wiem, ja jestem inaczej ogólnie jakby powiedzmy nauczony, a co ja mówisz, jak ktoś mówi cały czas jebać ruro, konfidencie, parówo, cwelu i tak dalej. No co ja mam mówić, kurwa, tak samo ma się zachować, no po prostu nie chciałem.
no właśnie, mówisz...
Powiedziałem, powiedziałem to, co chciałem powiedzieć, tyle, no i ja taki po prostu jestem, mówię konkretnie, ja jestem z czasu, gdzie się mało mówiło, dużo robiło i no i to jest cała filozofia tego wszystkiego, nie? Nie będę się tam, nie będę tam się udzielał, powiedziałem to, co chciałem zrobić, dla mnie po prostu taki jakby, nie wiem, Marcin jest po prostu zwykłą po prostu chłopakiem, któremu kiedyś zabierali kanapki w szkole i nic więcej, no i tyle, co ja mam o tym mówić więcej.
No właśnie.
Moim zdaniem powinien dostać liścia i niech się cieszy, że nie dostał, nic więcej.
No bo właśnie mówisz, że nie jesteś przyzwyczajony do czegoś takiego i jak ty się czujesz, jak ktoś cię tak obraża?
No i czuję się bardzo dziwnie, bo tutaj granice jakby zostały przekroczone. To nie jest jakby, inaczej, rozumiem ten świat, wiem jak to gdzieś tam jakby wszystko funkcjonuje. No, dlatego mówię, no Natan powinien dostać totalnie, z, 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 totalnie powinien zostać zdyskwalifikowany, czuję się jakby no dziwnie w tym wszystkim. Wiem, że musiałem utrzymać emocje jakby na wodzy i wiem, że też jakby, yy, no wiem, że dojdzie na pewno do jakiejś jeszcze spiny i nie wiem ile jeszcze, te, ile jeszcze tego wytrzymam. Yy, mi się wydaje, że...
No właśnie, bo nie reagujesz. Jak myślisz, jak ludzie to odbierają, jak ty nie reagujesz po prostu na takie zachowanie?
Mm, wiesz co, no nie chodzi o to, że nie reagowałem, nie? Tylko moim zdaniem właśnie, no ja jestem tak nauczony i będę musiał się chyba przestawić, bo chyba będę się podnieść tutaj na konferencji, mi się wydaje, że wyjebie temu Natanowi po prostu lepa gdzieś, albo go na ulicy gdzieś spotkam, po prostu ja nie będę robił tego za kamerami, bo y, ja jestem nauczony po prostu, że się weryfikuje w klatce takich ludzi i tyle, nie? Ja i ja jestem, no, mówię, mówiłem wcześniej, jestem z czasu, gdzie się mało robiło, dużo, mało, dużo robiło, mało mówiło i dlatego tak po prostu, nie? Może jedyne czego, czego żałuję, to że nadużywałem słowa charakterny i tam i tak dalej, nie? Bo to z tego się zrobi, zrobi jakieś tam memy i tak dalej, nie? A dla mnie ogólnie cyrk to jest cyrk, cyrk trochę taki, ten, ten Natan to jest taki trochę cyrk, ale no mówię, no jest po prostu jakby jeszcze się przestawiam jakby w ten klimat, to nie jest jeszcze do końca jakby, nie wszystko tutaj jeszcze powiedzmy rozumiem, ale wiem, że się odpalę, wiem, że zrobię to, co...
Mhm. Wdrażasz się, ale powiedz, czy ktoś cię kiedyś tak obrażał jak Natan Marcoń?
Mm, szczerze mówiąc, nie, nie, nikt sobie nigdy nie pozwoli, tylko ja wiem, że to, że to jest też przed kamerami, wiem, że jak będę chciał go uderzyć, to i tak, i tak, to i tak, i tak e, ochroniarze wlecą, wiem, że nic z tego nie wyjdzie, wiem, że ogólnie to nie jest jeszcze moment, w którym powinienem wykurzyć i tak dalej, nie? Więc ogólnie wolałbym jeszcze chwilę poczekać i go gdzieś tam zweryfikować później. To taka, tak jest, takie jest moje zdanie.
Mhm. E, właśnie co sądzisz o tym, że Natan obraża wszystkich właściwie, bo obrażał ciebie, Denisa.
No właśnie, tak, dokładnie.
E...
On obraża każdego, na kim może się gdzieś tam po prostu delikatnie wybić i dzięki komu ma jakieś tam zasięgi.
I obraża ludzi, każdego kogo obraża, to każdy by go zniszczył tak naprawdę. No Denis mimo tego, okej, rozumiem, że on tam kurde macha rękami, cepy i tak dalej i wie, że tam gdzieś tam kładł się i uciekał, ale ogólnie mimo wszystko by go zabił tak naprawdę, nie? Bo to jest chłopak, który gdzieś tam no, waży dużo, gdzieś tam no, ma jakiś tam charakter i tak dalej, więc no, mimo wszystko no, on by go zniszczył po prostu, nie? Więc moim zdaniem to jest dziwne, że on sobie w ogóle tak pozwala. Nie wiem, jaki jest jego fenomen.
Mhm.
Mi się wydaje, że albo tam jakaś gruba odkleja idzie, albo on jest po prostu chory. Mi się wydaje, że po prostu to może jakaś choroba jest, nie? W tym wszystkim, nie wiem.
Mhm, no bo właśnie e, Denis też cię obrażał właściwie, m- mówiąc, że jesteś za głupi na freak fighty.
No tak, ale ja mu powiedziałem, zadałem mu pytanie, jak, jak, no tak, ja mu zadałem pytanie, jakie książki przeczytał, ja później on powiedział, że żadnej, to ja mówię, no tak, jestem za głupi, jak ty, jak ty tu siedzisz tak naprawdę, nie?
Mm, jak byś się odniósł do tego właśnie?
To dlaczego ty tu siedzisz, skoro nie przeczytałeś żadnej książki i czym ty się zajmujesz w życiu tak naprawdę, nie? Skoro ja jestem za głupi, to powiedz mi. A odpowiedz mi, no i nie odpowiedział na to pytanie, zaraz było kurwo solu, kurwo solu, staniesz na, staniesz na face to face, face to face, możemy się napierdalać tyle i tak to wygląda, nie? Ja wiem, mus, muszę się odnaleźć jeszcze w tym świecie, w świecie free fightów i tyle, nie?
Mhm. No właśnie, a co ty myślisz o Denisie Załęckim i jego umiejętnościach fighterskich?
Umiejętności nie ma z dużych, nie? No jest większy dużo na pewno na to, gdzieś tam można było, trzeba było uważać, wiadomo, ale no nie, niby nie, nie został znokautowany, ale nie widziałem, że tam walczył z, nie wiem, chociaż nie, z Omielańczukiem walczył, ale to uciekł, okej, rozumiem.
Mhm, mhm.
Nie, nie znam jego gdzieś tam wszystkich walk, ale ogólnie jeżeli chodzi o, o jego umiejętności, to nie są jakieś tam wielkie, to, to nie są jakieś tam dobre, tylko jest po prostu duży i nic więcej. No jest po prostu duży.
Dlaczego chciałbyś z nim walczyć?
No dlaczego nie? Dlaczego nie? No mógłbym walczyć normalnie.
<laughs> A dlaczego tak? <laughs> Skoro taki słaby.
No bo Wysz, wyszło to, wyszło to totalnie przypadkiem. Mówię, ja tutaj przyjechałem się bić jakby z Salimem, bo Salim miałem na początku bić się gdzieś tam na innej gali. Na tej gali bije się w formule Pride i to jeszcze za, powiedzmy, gdzieś tam lepszą garzę. Zadałem jakieś tam pytanie, on się odpalił gdzieś tam i tak wyszła walka, wyszedł jakiś tam konflikt i walka i tyle, nie? Dlatego możemy się bić normalnie, ja jestem za.
Czyli chciałbyś szybko wyjaśnić po prostu.
No moim zdaniem to jest najlepsza forma wyjaśniania i tyle, nie? Taka jest najlepsza forma, o, taka no.
A w walce e, Denis Załęcki versus Amadeusz Ferrari, kogo typujesz jako zwycięzcę tej walki?
Hmm, no sercem jestem za Ferrari, bo się gdzieś tam fajnie zachował, naprawdę. Yy, gdzieś tam zmotywował mnie, powiedzmy. No może nie zmotywował, ale gdzieś tam na fajnie zachował, więc po prostu jestem sercem za Ferrari, bo gdzieś tam jakby nie znam jakby też przebiegu, co, kto, o co się pokłócił, kto, kim tutaj jest tak naprawdę, bo mówię, to jest w ogóle całkiem inny świat, ale za to, co zrobić tam jakby Ferrari, to jestem za nim i może nawet kiedyś mu pomogę w przygotowaniach i coś na niego przykujemy fajnego, żeby gdzieś tam po prostu, żeby go uśpić, nie?
Mhm.
I tyle.
Mhm. E, Ale na początku, z tego co ja e, dobrze zapamiętałam, coś tam miałeś do Ferrariego. Dopiero później on powiedział, że on z tobą nie chciałby się bić.
Nie, powiedziałem do niego, że z nim bym mógł za darmo się bić tak naprawdę, nie?
I...
Ale ogólnie tak, coś takiego mu powiedziałem, on powiedział, że ze mną nie wyjdzie, bo jestem zawodowcem i tak dalej, więc ogólnie no nie wiedziałem, co powiedzieć w takiej, w takiej sytuacji tak naprawdę, nie?
A, czyli...
Więc ogólnie powiedziałem tylko później, że, że no, że po prostu, że okej, szanuję i tyle, nie? Później przybiłem pionę, bo fajnie się zachował i nic więcej, nie? No, to nie jest w świecie freak fightów fajne, że gdzieś tam sobie pionę zbijamy, ale no tutaj jest, muszą być konflikty i tak dalej, ale no mówię, no ja taki jestem po prostu, że jeszcze jakby no żyję tymi powiedzmy takimi zasadami i tak dalej, więc ogólnie ciężko będzie mi to się, ciężko będzie mi się przestawić, ale zobaczymy, co wyjdzie.
Ale ciekawi mnie, dlaczego właśnie chciałeś z nim walczyć za darmo, z Amadeuszem.
No szczerze mówiąc, sam dokładnie nie pamiętam, nie będę jakby tutaj gadał głupot. Yy, coś miałem do niego, nie pamiętam dokładnie co. Nie pamiętam.
Coś do niego miałem, ale nie pamiętam, ale dobra.
Znaczy nie, inaczej, głupoty powiedziałem, bo coś do niego miałem, coś do, coś do niego miałem, ale nie pamiętam.
Okej.
Yy, ogólnie pamiętam, że... A, właśnie. Pamiętam, że kiedyś cisnął po bokserze Łaszczyku. Mocny taki chłopaczek, mały i tak dalej, i przegrał z nim w parterze. Yy, przegrał z bokserem w parterze i to mi się gdzieś tam mega nie spodobało, że tam szczekał do wszystkich i tak dalej, a przegrał z bokserem w parterze. I nie lubię osób, które szczekają, bo dużo gadają, a mało robią, bo mówię, no jestem gdzieś tam z starych czasów, jeszcze się po prostu, nie wiem, nie przestawili się na dzisiejsze czasy i tyle. I mnie to gdzieś tam rozwścieczyło i powiedziałem do niego, że mogli z nim do darmo się bić. To tak wychodziło.
Mhm. A wiele osób chwali się bójkami ulicznymi. Czy ty takie miewasz? E, I czy mógłbyś opowiedzieć jakąś ciekawą historię?
Ciekawą historię? Hmm. O, stałem sobie kiedyś na bramce, powiedzmy, że podchodzi do mnie chłopak, ściska mnie za klatkę i do mnie mówi, ile wyciskasz? sto siedem? Ja mówię, że nie wiem, że może coś takiego. A on do mnie mówi, ja wyciskam sto dwadzieścia, chciałbym stąd zmierzyć. On do mnie mówi, ale w czym się chcesz mierzyć ze mną? Ja mówię, no chodź, powalczymy, nie? A on mówi, że idź stąd. On do mnie, on do mnie mówi, co, boisz się? On mówi, że nie, że idź stąd, naprawdę, nie, bo ci krzywdę zrobię. On mówi, no właśnie, właśnie, no masz rację, nie, idę, nie? I tak patrzę, chłopaki do mnie z treningu stoją, patrzą się. Ja mówię, no dobra, bo rozjebiesz się tutaj i będziesz pewnie sam stał na bramce i będzie mi wstyd. On, co, co, boisz się, boisz się? Nie, nie boisz się. No i wyszli na środek, nie chciałem go bić, dostał strzał kiki, zaczął kuleć, usiadł na, usiadł ten, usiadł sobie na, usiadł sobie na, na ławce, zaczął mówić, o Jezu, nie, o Jezu, nie, o Jezu, nie, złamaliśmy, złamaliśmy nogę, o Jezu, nie, o Jezu, nie, skonał chyba z piętnaście minut. A później podszedł do mnie i do mnie mówi, wiesz co, dużo low kicków w życiu dostałem, to jesteś kozak, potrenuję, przyjdę w zimę jeszcze raz. I miałem takich sytuacji pełno, naprawdę, gdzieś tam miałem i w ogóle, sam miałem gdzieś tam jakby już... Yy, mocno mi się grunt walił pod nogami, bo pamiętam, że miałem problemy z prawem, właśnie przez, przez jakieś tam pobicia śmieszne i tak dalej, bo gdzieś tam nie dawałem sobie w kaszę dmuchać. I było dużo takich chłopaków, którzy byli na przykład więksi ode mnie i podchodzili i tłumaczyli, że odejdź, bo naprawdę ci zgaszę jednym strzałem, ale on na przykład nie trafiało, no i później ten ktoś dostał, leżał, nie wstawał, ja się bałem, że go gdzieś tam po prostu wiadomo, no ja trenuję, a to ktoś nie i to w ogóle tak inaczej wygląda, ulica go z gołej pięści gdzieś tam uderzę. Więc ogólnie, yy, więc ogólnie yy, później pamiętam, że była taka sytuacja, że yy, w środę miałem sprawę, jakieś tam śmieszne mówicie, nie robić się, nie wiadomo, tam jakieś, nie wiem, gitar czy coś, ale po prostu miałem taki gdzieś tam etap w swoim życiu. No i później pamiętam, że jak, że jak yy, wysłałem kogoś, żeby zobaczyć, czy on oddycha, to, to, to ktoś powiedział, że wszystko jest okej, bo ktoś krzyknął, że policja idzie, to on wstał i pobiegł, nie?
Aha.
I takich sytuacji miałem gdzieś tam <laughs> pełno, dużo takich głupich właśnie jakby, jakby momentów, więc, yy, więc mówię, no No miałem takie sytuacje pełno, naprawdę, ale to nie ma się czym chwalić kompletnie, ja z tego wyrosłem, bo no nic z tego nie było, tak? Łapę mam całe gdzieś tam jakby, jak widać to od zębów gdzieś tam po...
Mhm. A z iloma naraz najwięcej e, się biłeś?
Więc pamiętam z czterema. Ale to pamiętam, że było ogólnie tak, że na przystanku, na przystanku mnie zaczepili. No i tam wiadomo co, no odpaliłem się, jeden tam gdzieś, no i w szpitalu razem byliśmy. No i do mnie jedna dziewczyna podeszła i do mnie, wow, gdzieś tego nauczyłeś, nie? A on mówi, że mówię, że no tam na treningach, nie? Na treningach. A ona mi mówi, widzisz, no my chłopak. No i chłopak, ja pamiętam, że byłem w szpitalu, bo mi się coś tam z pięściami stało. Yy, gdzieś tam się kostka jak się tworzyła, to była poprzecierana, no i jeden chłopak, jednemu chłopakowi coś to pękło, jeden miał z nosem coś. A reszta powiedziała, dobra, my nie chcemy, my nie chcemy i tyle. No i obskoczyłem ich po prostu tam w czterech, a na osiedlu też mnie kiedyś zaczepiło czterech, ale fajna sytuacja wyszła, bo pamiętam, że jak gdzieś tam poskładani zostali, gdzieś tam też leżeli, tylko żeby, no nie, tutaj jakby no, może nie do końca to było charakterne, ale jeden przed tasakiem, później no to uciekłem, nie? Po prostu zacząłem biec, bo było czterech, to było bez sensu.
Mhm.
Więc ogólnie y, pamiętam, że potem zaczęła się moja przygoda z M M A i pamiętam, że, bo to widział trener ogólnie z okna, czy jego siostra. I pamiętam, że potem ludzie przestali tam ci, którzy tam gdzieś rządzili, powiedzmy na osiedlu, gdzieś tam robili jakieś tam, powiedzmy zadymy i tam zaczepiali y, gdzieś tam ludzi, to przestali wychodzić, do, do, doszli do wniosku, że jak już szesnastolatkowie ich biją, no to muszą sobie dać spokój, nie? I jakby fajnie wyszło.
Słusznie. Mhm.
No i miałem, a miałem, no kilka miałem też takich sytuacji właśnie, że gdzieś tam było tych kilku. No ale mówię, to takie chyba bardziej najciekawsze, nie? No mówię, nie masz czym chwalić, ale gdzieś tam jakby no miałem takie swoje epizody, powiedzmy uliczne. To zawsze dziwnym trafem, ja byłem zawsze najmniejszy, dlatego chyba mnie zaczepiali, nie wiem. Eee, no ale mówię, no różnie to się kończyło. Chyba nie przegrałem nigdy takiej solówki. Nie, nie przegrałem nigdy solówki jakiejś tam na ulicy, tylko mówię, no to jest, to nie jest kompletnie jakaś, jakiś tam powód do chwały czy coś, bo dla mnie to jest taki powiedzmy troszkę no sebiksowy, jak się ktoś się bije, tam wiadomo są różne sposoby, wiadomo, niektórych granic się nie przekracza, trzeba komuś po prostu niestety czasami przysłowo za...
Mhm.
No ale ja od tego tak jakby nie jestem, no ja jestem powiedzmy no, sportowcem i jakby no nie, nie unikam tego, no ale za jakiś dziwny trafy czasami po prostu gdzieś tam trzeba czasami, nie? Naprawdę. No były sytuacje, w których już po prostu inaczej nie można było, no bo się ktoś na mnie rzucił, mówiłem mu, że odszedł, mówiłem mu, że go zgaszę, mówiłem mu, że po prostu go poskładam, nie wierzył, no to się przekonał, nie? Tak to wygląda.
Nie było opcji po prostu. No a e, zapytam jeszcze, czy mógłbyś e, jakby powiedzieć, e, zapytam o film, e, o którym Natan Marcoń wspomniał na programie, gdzieś tam ci to wytknął.
Śmiało pytaj. Śmiało.
E, o co chodziło tak naprawdę, mógłbyś opowiedzieć więcej na temat tej, tej całej sytuacji?
Pewnie, że tak, w ogóle atut z tego robię, nawet powiem więcej, ja sobie operację kiedyś zrobiłem jakiś tam powiedzmy delikatny kompleks, może nie powiększyłem, ale zrobiłem sobie tak, żeby mieć jak z filmów, chciałem mieć tak kiedyś. No i ogólnie siedziałem sobie kiedyś w święta w swoim lokalu, miałem taki swój lokal, nie? No i ogólnie wiadomo, ja tam nie mam rodziny, tak? No mam powiedzmy gdzieś tam babcię, której gdzieś tam przyszedłem z prezentem, gdzieś tam mi delikatnie pomogłem. I po tym wszystkim pamiętam, że przyszedłem sobie do swojego lokalu, siedziałem sobie i przyjacielek mój Herki, pozdrawiam cię, mówi do mnie, dawaj, wypij sobie drineczka, bo są święta, nie? Mają mieć życia i dawaj, i tak nie masz teraz przygotowań i tak, nie? Ja mówię, no dobra, wypiję sobie. No i sobie wypiłem.
Mhm.
I tam byli do mnie czasami jakieś idiotki i tak dalej, tak? No i ogólnie z, jakiś tam forle spam był czy coś.
Weszła na ten folder z porno, zaczęła mi wysyłać zdjęcia i tak dalej, no to jest normalne w dzisiejszych czasach, tak? Zaczęła wypisywać, wysyłać zdjęcia. No ja byłem pod wpływem, zacząłem z nią gdzieś tam rozmawiać dłużej, zacząłem mi dzwonić, zacząłem mi dzwonić, mówię, a czemu nie? I też jej coś pokazałem, nagle rozmowa...
Nakręciłeś się.
Tak, dokładnie, no, no mówię, no mam swoje takie powiedzmy dwie osobowości, tak, no jestem normalnym gdzieś tam facetem, ale gdzieś tam jak jestem powiedzmy w jednej sferze jestem po prostu no inny całkiem, naprawdę, no. I ogólnie yy, wyszło tak, że mnie gdzieś tam powiedzmy dziewczyna zaczęła delikatnie odpalać, no i wysłałem jej, yy, wysłałem jej to, co wysłałem, no i ogólnie yy, nagle wysłała mi tylko wiadomość, że albo wyślij pięćset dolarów, albo ten zniszczę ci życie.
Dolarów, nie złotych.
Tak, pięćset dolarów albo zniszczę ci życie. Ja mówię, że no pierdolę, nie będę ci w ogóle wysłał żadnych pieniędzy, nie?
I udostępniła w skrócie.
Nie, nie.
Nie.
Zrobiła tak, że mnie zablokowała, założyła konto, na którym było story z tego filmiku i rozesłała filmik wszystkim moim znajomym. Ja się modliłem naprawdę, żeby to nigdzie nie wyszło.
Wow.
Naprawdę, żeby to tylko nigdzie nie wyszło, nie mogłem spać całą noc. Rano zasnąłem na dwie godziny, rano dostaję telefon z Katowic od trenera, od chłopaków z Wrocławia, od, od, od z Gorzowa, no z różnych miast. Z całej Polski dostałem, że mój filmik gdzieś tam lata, weź to jakoś zatrzymaj. No jak ja mam to zatrzymać, jak to już po-, poszło w sieć. No i pamiętam, że gdzieś tam mimo wszystko teraz to traktuję jako powiedzmy może nie atut, mimo tego, że gdzieś tam jako facet uważam, że no nie ma się czego wstydzić, gdzie wszyscy tak robią teraz i moim zdaniem to dziewczyna zawinęła, nie ja. Ale ogólnie po czasie myślę, że to był fajny etap, że mi tak naprawdę delikatnie odblokował, totalnie się tego nie wstydzę, w ogóle zero. Mogę nawet, nie wiem, ktoś mi to zarzuca, to mogę powiedzieć mu dawaj, wyciągniemy z tym, zobaczymy, kto ma większego tak naprawdę. W ogóle się tak nie wstydzę. Yy, tym bardziej, że jestem sam, nie mam żadnej dziewczyny. Yy, no, chcę być sam, tak? Yy, tak sobie postanowiłem, ale mówię, no nie mam z czego wstydzić, ja nic złego nie zrobiłem, tym bardziej, że jakby no czuję, że to mnie tak jakby w pewnym sensie odblokowało, bo gdyby nie to, to myślę, że tutaj bym teraz nie stał dalej, bym zamknięty sobie, bym się wstydził, bo coś, coś, mało rzeczy gorszych mogło mnie spotkać, naprawdę przeżyłem wtedy szok.
Dokładnie.
Szok wtedy przeżyłem, naprawdę, ja jestem typem, tak jak mówiłem wcześniej, nie chcę tego słowa nadużywać, pracuję gdzieś tam na swoją renomę, jestem sportowcem i tak dalej, dobrze się prowadzę, nie piję, nie zdradzam jak miałem dziewczynę, nie oszukuję, nie wiem, nie wypisuję do małolatek jakichś kurde szesnastek, nie wiem, nie robię nic takiego złego tak naprawdę, no normalny chłop jestem, a, a, tak, a takie coś dostałem, gdzie tak robią wszyscy tak naprawdę, wszyscy się zdradzają, większość dalej, wszyscy gdzieś tam jakby no, robią dużo gorsze rzeczy, a mnie to akurat spotkały lata to po całym w ogóle mieście, wszędzie.
No tak, dokładnie.
Ja gdzie nie wychodziłem, to wstyd mi było wyjść z samochodu. Ja tylko widziałem, jak na przykład małolacie, ja tam jakieś dziewczynki małe, patrzą w telefon i pokazują na mnie palcami, patrzą, ja wiedziałem już od razu, o co chodzi. W sklepie, wszędzie, ludzie mi dzwonią, siema, ty jak chcesz człowieku sobie skorzystać, to przyjdź do Biedronki, zobacz, coś stanie, nie? A mówię, co się dzieje? No chłopie, jakieś dziewczynki stoją, wszystkie twoje, sobie twój filmik oglądają. Komplet, kompletnie się tego w ogóle teraz nie wstydzę.
No tak, tak.
Naprawdę, jakby ktoś, jakby ktoś mi tu pokazał ten filmik, to w ogóle spływa to po mnie w ogóle. Taki Natan też w ogóle spływa to po mnie jest w ogóle zero. Totalnie, tym bardziej, że to tak naprawdę on jest tutaj, a nie ja. Jego nienawidzą, a nie mnie. I co z tego, że ktoś do mnie zadzwoni i się pyta o ten filmik? W ogóle, no gdzieś tam, totalnie, zero. W ogóle mi to nie rusza, naprawdę.
To dzięki, Gracjan, za, o, za to, że opowiedziałeś tą historię.
E, no i też dziękuję za wywiad.
No spoko, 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 tak jak jeszcze raz podkreślam, w ogóle się tego nie wstydzę. Z Denisem mogę się bić, czemu nie? Natan Marcoń powinien być zweryfikowany, żałuję, że tak naprawdę, że mu, że mu nie zakupałem. Mam nadzieję, że będzie jeszcze jedna konferencja, chyba będzie. Yy, nie będę taki nudny na pewno, tylko mówię, no to jest jeszcze tak nie do końca mój świat, ciężko mi się odnaleźć, jak ktoś cały czas, jak wszyscy jakby cały czas się cisną, wyzywają i tego ewidentnie i no, je, jeszcze, jeszcze, jeszcze jakby nie umiem się odblokować na ten poziom, tak o, nie?
No tak. No to życzę ci, żebyś się przystosował i, i po prostu, żeby e, i samych sukcesów tutaj.
Dam radę spokojnie.
Dzięki za wywiad.